Siema. Na wstępie chcę podziękować koledze Flanker. Otóż Kuba przysłał mi do testów sporą ilość pocisków Hornady E L D siedemdziesiąt pięć grainów. Naprawdę bardzo fajne pociski. Jeszcze raz dzięki, Kuba. Właśnie składam sobie amunicję. Jutro zamierzam je przetestować, jak latają na sto metrów. Jak warunki będą ok i uda mi się nagrać filmik, to wszystko Wam pokażę.
Kurwa, gdyby mi się ręce nie trzęsły, może bym zobaczył.
No nie, to musi być, kurwa.
Kurwa, nie wiem, to się przesunęło. V-Maxy ok.
A to brat sobie sprawił Rugerek Mini. Jak w drużynie A, za będziemy napierdalać. Kurwa, strzelaj, bo w łapy zimno. A to Ruger Mini. Otwarte przyrządy sto metrów. No i test zakończony. <laughs> Słabo to wygląda. Naprawdę bardzo słabo. Myślałem, że te pociski będą robiły lepsze skupienie, a tymczasem rozrzut jest taki jak, jak z Rugera Mini mojego bracika. Myślę, że ten Ruger przy dobrze dobranym pocisku i dobrej elaboracji robiłby podobne skupienie. Tak wyglądają grupy, a raczej posiew. Tu jest jedna z lepszych grup. Im niżej z naważką, tym rozrzut jeszcze większy. No tutaj to już jest tragedia. Co prawda postawa była trochę niestabilna, no ale na przykład tu są Hornady V max i wygląda to znacznie lepiej. Ja praktycznie nie przykładałem się do strzelania. To są takie dwie grupy strzelone na szybko.
To jest najlepsze skupienie na E L D. Co prawda też szału nie ma. Zostały mi dokładnie dwadzieścia cztery te pociski. Ja już nimi nie będę strzelał, bo to nie ma sensu. Ale jeśli ktoś by chciał sprawdzić, jak u niego będą latały, to ogłaszam taki mini konkurs, w którym będzie można wygrać te dwadzieścia cztery sztuki. Żeby wziąć udział w tym konkursie, to powiedzmy należy zasubskrybować mój kanał i w komentarzu napisać E L D siedemdziesiąt pięć. Ja gdzieś tak za tydzień, jeśli będę miał czas, zrobię losowanie komentarzy i wylosowana osoba otrzyma ode mnie pociski. dwadzieścia cztery sztuki to jest taka liczba, którą można sobie już przetestować. Także na razie i powodzenia.